FC Barcelona deklasuje Majorkę 3-0, a Robert Lewandowski zdobywa swoją 113. bramkę w barwach Dumy Katalonii i staje się 15. najlepszym strzelcem w jej historii. Jednak nie był to aż tak łatwy mecz dla Barcelony, jakby po wyniku mogło się wydawać. Zapraszam na wnioski. Słuchajcie, przede wszystkim mecz lepiej zaczął się dla Majorki. To ona wyszła taka pewniejsza siebie, taka dość cięta na Barcelonę i tworzyła swoje okazje. Do 20 minuty, a właściwie w 20 około minucie statystyki wyglądały tak. Majorka miała 3 strzały, a Barcelona miała strzał 1. Na wyróżnienie zasługuje Virgini po stronie Majorki. Ten był bardzo aktywny, co chwilę sprawiał problemy defensywie Dumy Katalonii, jednak obrona Barcelony co chwilę z tych opresji wychodziła. I tutaj tak, w Barcelonie na pochwałę zasługuje Joan Garcia, który potem jakoś bardzo dużo do roboty nie miał. Ten wybronił Barcelonie prawie jedną bramkę według XG. No to jest sporo, po to Barcelona ma bramkarza, aby ten wychodził na plus. Oraz Pau Cubarsí, ale do tego zawodnika przejdę później. No i wiecie, Majorka weszła dobrze w ten mecz, ale Barcelona ma już taki tryb, że ona musi się rozkręcić powoli. I Barcelona zaczęła się rozkręcać, a wraz z nią, a bardziej takim kołem napędowym Barcelony był Marcus Rashford. Był to niezwykle aktywny zawodnik w barwach Blaugrany. Rashford miał 8 strzałów do swojego zejścia. Był niezwykle aktywny. Co chwilę czy szukał dogrania do Roberta Lewandowskiego, czy to strzał, czy po prostu pojedynkował się, czy to męczył po prostu obronę Majorki po tej stronie Majorki. No i tak Barcelona zaczęła powoli przechodzić w tryb kontrolowania tego spotkania. Znaczy jeszcze nie na spokojnie, bo spokojnie to się robi w Barcelonie, gdy jest 2-3, 3-0. No i tak, Marcus Rashford dzięki tym swoim pojedynkom schodzi na swoją lepszą nogę i oddaje strzał. I Robert Lewandowski świetnie odnajduje się w tej sytuacji. Na początku jest na linii spalonego, ale potem Leo Roman odbija tą piłkę. Kotłowanie się w polu karnym. Lewy przejmuje tą piłkę i słuchajcie, on nie strzela od razu, tak? On zachowuje się po profesorsku. Widać to jego doświadczenie, przytrzymuje sobie tą piłkę, układa i dopiero strzela. I tak strzela 113 bramkę w barwach Barcelony. Ogólnie nie był to łatwy mecz dla Roberta Lewandowskiego, trzeba to sobie powiedzieć, nie był to też łatwy mecz dla Barcelony w pierwszej połowie. Lewandowski miał tylko 5 kontaktów z piłką w polu karnym Majorki, to nie jest dużo. I miał 27 kontaktów z piłką w trakcie całego swojego pobytu na murawie. Był to nieprzyjemny dla niego mecz, nie miał dużo miejsca, obrońcy naprawdę starali mu się przeszkadzać, to poskrobywać i w 46 minucie dzięki temu dał się sfaulować w bardzo dogodnej pozycji.
I rzut wolny wykonał Marcus Rashford, ale świetną paradą wykazał się Leo Roman. Ten odbił piłkę. Następnie Koundé ją tak wstrzelił w pole karne i Lamine Yamal nie wykorzystał swojej sytuacji, której XG wynosiło około 0,8. Tam naprawdę wystarczyło dołożyć nogę do pustej bramki i potem mam taki ładny obrazek w głowie, jak Lewandowski i Yamal patrzą na siebie zszokowani, jak to do tej bramki nie wpadło. Więc tak się skończyła pierwsza połowa. Znaczy, no, ona jeszcze nie była tak, że Barcelona w pełni zdominowała Majorkę. To musiało przyjść dopiero w drugiej połowie. W trakcie drugiej połowy Barcelona włączyła swój tryb deklasacji, a Mallorca włączyła tryb oblężonej twierdzy. Jak to wyglądało? Po drugiej połowie Lamine Yamal nie miał najlepszej pierwszej połowy, było parę strat. Jeszcze też się w sumie tak rozkręcał, ale w drugiej połowie świetnie zagrał Yamal. Marc Casado harował w linii pomocy i na wyróżnienie zasługuje Dani Olmo, który w ogóle według Flash Score'a jest najwyżej ocenianym zawodnikiem Barcelony. No i tak, Barcelona zaczęła jeszcze z większą siłą nacierać na bramkę Majorki. Leo Roman co chwilę musiał interweniować. No i tak w zasadzie czuć było w powietrzu, że w końcu Barcelona wciśnie tą swoją drugą bramkę i wiecie, jak jeszcze jest 1-0, to Barcelona jest taka niepewna, bo Barcelona też lubi dużo bramek tracić, a przy 2-0 no to już włącza się taki większy spokój w piłkarzach Barcelony i w końcu do tego doszło. Po stałym fragmencie gry Barcelona rozegrała go, następnie podała do Lamina Yamala, który stał przed polem karnym i słuchajcie, jak jesteście Majorką albo kimkolwiek, Realem Madryt, Atletico, Chelsea, nie możecie zostawiać tyle miejsca młodemu Hiszpanowi. No, chłop, okej, to nie była dogodna sytuacja do strzału, dlatego XG było tak małe, ale on ułożył sobie tą piłkę, podprowadził i tak fantastycznie strzelił, że Leo Roman nawet się nie rzucił. Oczywiście było dużo piłkarzy w polu karnym, ale no, nie miał jak interweniować. Lamine Yamal jest w formie. Yamal notuje piąty występ pod rząd z trafieniem. I słuchajcie, no on po prostu pokazuje klasę, on pokazuje, że mimo tego swojego wieku, mimo tego swojego hejtu, na który się na niego wylewa, gra cały czas swoje, czasami z gorszą, z lepszą formą, ale już utrzymuje bardzo dobre liczby i w tym sezonie ma już 10 bramek w La Lidze oraz 8 asyst. Słuchajcie, w poprzednim sezonie Yamal miał 9 bramek w La Lidze, czyli teraz w połowie sezonu prześcignął swój wynik z poprzedniego sezonu. No widać rozwój zawodnika gołym okiem. No i tutaj Barcelona zrobiła się już spokojniejsza. Oczywiście Kiedy już jest 2-0, to wiadomo, ciśnienie spuchło też z Majorki, bo Majorka jeszcze po 1-0 tliła się w nich nadzieja, że może gdzieś wyprowadzą jakąś kontrę, że może Muriqi, który jest przecież w fantastycznej formie i strzelił 15 bramek w tym sezonie Primera División, może uda się gdzieś tutaj tą bramkę Barcelonie wcisnąć i wrócić do spotkania. No to już po 2-0 raczej to ciśnienie zeszło i tak dlatego Hansi Flick powoli decydował się na zmiany na boisku. Pojawił się Ferran Torres, znaczy i tu nie za Roberta Lewandowskiego, tylko za Marcusa Rashforda, który naprawdę jest fantastycznym wypożyczeniem dla Barcelony i ja jako Joan Laporta czy Hansi Flick pochyliłbym się nad sprowadzeniem Anglika na stałe. To ile on daje do tej drużyny, to jak on męczy przeciwników, to jak on nimi kręci i ile piłek dostarcza do napastników, jest nieprawdopodobne, słuchajcie, nieprawdopodobne. Wydaje mi się, że Rashford bardzo się przyczynił do tego, że Majorka po prostu wymiękła, bo znaczy no wiemy, że jeśli jesteś słabszą drużyną, to Barcelona w końcu strzeli te swoje bramki, czy Real Madryt, tak? Po prostu intensywność tej gry, możesz grać świetnie przez 50-60 minut, ale potem te siły z ciebie po prostu wypłyną, wybiegasz je. I Marcus Rashford jest jednym z tych zawodników, który oprócz tego, że ma fantastyczne liczby, to jeszcze realnie jest często najaktywniejszym zawodnikiem Barcelony w ofensywie na boisku. No i słuchajcie, bardzo też na koniec musi cieszyć kibiców Barcelony gol Marka Bernala. Wiemy, miał swoją kontuzję, Hansi Flick nie zdecydował się go wypożyczyć, bo kadra Barcelony nie jest na tyle wysoka, aby niemiecki szkoleniowiec mógł robić takie eksperymenty i no i ta akcja Barcelony, no wiecie, to już było 2-0, no to już Barcelona raczej kontrolowała przebieg spotkania. Końcowe posiadanie piłki dla Barcelony to jest 76%. Bardzo mi się podobało, no to była akcja po prostu z paru podań, tak? Barcelona świetnie przetransportowała piłkę ze swojej połowy na połowę przeciwnika. Tam brał w rozegraniu piłki Ferran Torres, Fermin Lopez mieli swój udział. No i Marc Bernal dostał tą piłkę, świetnie ją przyjął, świetnie się z nią zabrał. Miał rywala jeszcze ze sobą, którego przepuścił na wślizgu, dzięki czemu dostał, znaczy po prostu stanął, no może nie w oko w oko, ale nadal miał dogodną sytuację do strzału na bramkę Majorki i po prostu uderzył i zdobył bramkę, więc bardzo dobra akcja Barcelony drużynowa, bo tam piłka chodziła jak po sznurku, świetna od momentu, kiedy dostał piłkę indywidualna akcja Marka Bernala, bo zabrał się z nią, okiwał przeciwnika, wykreował sobie tą sytuację w tym sensie, że wykreował sobie miejsce do strzału i wykończył sytuację, a wiemy, że raczej nie jest napastnikiem. Więc to też musi być dla niego taki kolejny impuls bardzo ważny w karierze. No i dla Hansiego Flicka też, że hej, na tego chłopaka warto stawiać, on rzeczywiście może przynosić Ci jakość. Na chwilę fajnie by było wrócić do Pau Cubarsiego. Słuchajcie, ten zawodnik był Zawodnikiem z najdokładniejszą liczbą podań. Miał 100 celnych podań na 108 zagrań. Jest to nieprawdopodobna statystyka. Pau Cubarsí też mimo swojego młodego wieku wydaje się być, znaczy no już powoli coraz dojrzalszym zawodnikiem. Wiadomo, że Inigo Martinez odszedł, ten jego taki mentor z defensywy, ale ten chłopak powoli sam zaczyna bardzo dobrze czytać grę, rozumieć tą grę i przede wszystkim Barcelona opiera rozgrywanie akcji często właśnie na nim, w sensie no Cubarsí jest <laughs> najczęściej zagrywającym piłkę piłkarzem Barcelony i najcelniej. Więc wydaje mi się, że to wszystko, wiecie, to był taki ostatnio typowy mecz w wykonaniu Barcelony. Ważne myślę, że dla Hansiego Flicka jest to, że bez Rafinhi ta drużyna też sobie radzi, że strzela Lewandowski, Bernal oraz Lamine Yamal, czyli te zdobywanie bramek też jest rozłożone. I myślę, że co? Spokojny mecz dla Barcelony przed półfinałowym spotkaniem z Atletico w Pucharze Króla. Dzięki za oglądanie, możecie zostawić łapkę w górę i subskrypcję i miłego dnia.